Moi drodzy, zbliżają się święta. U niektórych to będzie czas radości, dzielenia się obecnością, ale dla niektórych to będzie trudny czas, gdzie muszą usiąść przy stole i słuchać przykrych rzeczy na swój temat, czy też być w nie takiej atmosferze, jaka jest oczekiwana na Wigilię. I dla tych drugich właśnie takie ważne pytania, żeby sobie zapamiętać. Czy taka jest prawda o mnie? Czy to, co słyszę o sobie, chcę przyjąć? Chcę, żeby było we mnie. Co chcę z tym, co usłyszę, zrobić? Czy chcę postawić granicę asertywną? Być w zgodzie ze sobą i powiedzieć, że na to się nie zgadzam? Czy chcę to przemilczeć? Bo taki też mam wybór w zgodzie ze sobą, bo wiem, że to, co inni mówią, to nie jest o mnie, tylko bardzo często o nich samych. Bo czasami nie warto pozwalać wylewać na siebie te pomyje cudzych słów. Pamiętać o tym, że nie muszę tego znosić. Nie muszę na to pozwalać. Nie muszę być w takiej atmosferze. Mogę powiedzieć asertywnie, jeżeli jestem, że się na to nie zgadzam. Mogę nie przyjmować tego, bo wiem, jaka jest prawda o mnie, wiem, jaka jestem, co chcę dać, co chcę przyjąć. A od siebie życzę Wam pięknej drogi rozwoju, pięknych odkryć w sobie, odnalezienia siebie, miłości do siebie, która będzie wypływać również do innych. A moja autentyczność nie pozwoli się przebić tym trującym słowom innych do mnie. Pięknych świąt.